Ta wiadomość ucieszy na pewno wielu mieszkańców naszego regionu. W najbliższych dniach mają zostać wznowione prace na Stadionie Śląskim. Zarząd Województwa Śląskiego podpisał umowę na budowę zaplecza rozgrzewkowo-treningowego na kwotę osiem i pół miliona złotych.
Umowa dotycząca przebudowy zaplecza rozgrzewkowego, treningowego przedpola wschodniego Stadionu Śląskiego. Dzisiaj ta umowa została podpisana. W ciągu najbliższych dni przekazujemy miejsce, miejsce budowy i rozpocznie się przebudowa. Tak jak obiecałem, na wiosnę robotnicy wracają na teren Stadionu Śląskiego. Do końca roku będziemy mieli tą część zaplecza treningowego, nowoczesnego trening-, zaplecza treningowego z najlepszymi standardami europejskimi, tak żeby można było rozgrywać w przyszłości najważniejsze zawody międzynarodowe, bo również to zaplecze treningowe musi być na najwyższym poziomie. Będziemy, będziemy mieli ukończone.
Kolejna dobra wiadomość dotyczy pozwolenia na budowę zadaszenia. Po kilku miesiącach zwłoki inwestor, czyli Województwo Śląskie, uzyskało stosowne dokumenty.
Mamy również już decyzję, pozwolenie na budowę, zmienioną decyzję pozwolenia na budowę dotyczącą zadaszenia oraz niezbędnej infrastruktury technicznej Stadionu Śląskiego w Chorzowie. Także od dzisiaj mamy wszelkie niezbędne dokumenty, dokoń-, dokończyliśmy wszystko to, co nam było niezbędne pod względem takim formalno-prawnym, aby móc na pełną parą wrócić na, na, na Stadion Śląski na budowę. Mam nadzieję, że to nie ostatnia dobra wiadomość w najbliższym okresie czasu.
Pozwolenie na dalsze prace po stosownych analizach przygotowanych przez Politechnikę Śląską zostało wydane przez władze miasta Chorzów.
Został zmieniony projekt budowy dachu, dachu na, na tym obiekcie. Sama procedura administracyjna trochę trwała, jak pan marszałek powiedział, ponieważ oczekiwaliśmy od inwestora dodatkowych opinii i analiz. Zgodnie z decyzją ministra infrastruktury i rozwoju Politechnika Śląska przygotowała audyt dokumentacji złożonej przez inwestora, w, czyli województwo śląskie. Audyt wypadł bardzo pozytywnie. Zastosowane rozwiązania spełniają wszystkie najbardziej surowe normy niezawodności. Zmieniono szereg kluczowych elementów technicznych przy mocowaniu stadionu. Tak więc bez cienia wątpliwości wydaliśmy pozytywną zgodę na, na, na tą inwestycję na Stadionie Śląskim.
Warto przypomnieć, że śląski gigant czeka na lepsze czasy już od jesieni dwa tysiące dziewiątego roku. W lipcu dwa tysiące jedenastego wstrzymano główne prace przy jego przebudowie ze względu na awarię przy podnoszeniu linowej konstrukcji dachu. Samorząd województwa śląskiego zapewnia, że za dwa lata w Śląskim Kotle Czarownic odbędą się pierwsze imprezy sportowe.
Z tej strony my tutaj stojący jesteśmy pełni optymizmu. To, co się udało zrobić od czerwca ubiegłego roku, napawa nas tym jeszcze większym optymistem, optymizmem i jestem przekonany, że w dwa tysiące szesnastym roku będziemy na Stadionie Śląskim oglądać jakąś imprezę, czy to sportową, czy jakiś inny event.
Na razie nie jest znana firma, która podejmie się kontynuacji zadaszenia obiektu. Prowadzone są rozmowy z konsorcjum Hochtief Polska i Mostostal Zabrze, dotychczasowymi głównymi wykonawcami inwestycji.